Hej wszystkim, z tej strony Princess in the Game. Zapraszam Was do kolejnego unpackingu. Tym razem otworzymy The Sims dwa podstawę. Jest to gra od siedmiu lat, wydana przez E A, czyli Electronic Arts. I przechodzimy do tyłu pudełka. Mam wydanie akurat po niemiecku, ale od razu Wam przeczytam po polsku. Jeszcze tylko powiem na samym początku, że tych dwóch y, napisów nie ma w wersji polskiej, bo sprawdzałam, więc y, przejdziemy do tytułu. Poprowadź ich przez życie. Pierwszy obrazek po lewej, zacznij już od chwili narodzin. Później mamy popuść wodze fantazji, stwórz dzieci, dorosłych lub starców. Niżej mamy sprawuj kontrolę nad ich światem. I na samym dole korzystaj z dwóch i pół tysięcy elementów trybu budowy i twórz własne jak ze snu. Zapowiada się ciekawie. Po prawej stronie mamy jakie wartości życiowe wybiorą: bogactwo, romans, rodzinę, sławę czy władzę. I tu po środku mamy pomóż im osiągnąć cele i spełniać swoje marzenia, a będą wiedli długie i pełne sukcesów życie. Na samym dole mamy czy odejdą w poczuciu spełnienia, czy jako przegrani losu. Wszystko zależy od ciebie. Okej, zapowiada się ciekawie. Tutaj mamy, że wersja pudełkowa jest po niemiecku, niemiecka flaga. No i przejdziemy do otwierania naszego pudełka nożyczkami. Ok. Przechodzimy do otwierania. A tutaj akurat nie mamy nic napisane. Ok. Tutaj akurat nic nie mamy napisane, a na folii pisało, że od siedmiu lat, ale wiadomo, przechodzimy do otwierania naszego pudełka. Mamy tutaj płytę, ładną dosyć, i instrukcję, ale wiadomo, po niemiecku. Zobaczę, co jest pod spodem. Pod spodem mamy ulotkę SimCity, też po niemiecku. I z tyłu mamy ulotkę z The Sims trzy. Mamy jakiś nadruk.
Z tyłu mamy kod, a z przodu tak tylko przejrzę mniej więcej, czy jakieś są obrazki naszej instrukcji niemieckiej. Ok, mamy kilka ciekawych obrazków. Na końcu mamy coś takiego, całą rodzinę simową. No, zapowiada się ogólnie ciekawie. Jak mi się uda zainstalować, mam nadzieję, że się uda mi zainstalować tą grę, no to nagram wam filmiki, więc oczekujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!